Dobry wieczór. Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Rosa Radom A Z S Koszalin. Witam trenera zwycięskiej drużyny, pana Dawida Dedka i zdobywcę siedemnastu punktów Patryka Audę. Proszę o podsumowanie meczu przez trenera A Z S-u Koszalin.
Dobry wieczór. Muszę najpierw podziękować kibicom, którzy przyjechali tutaj do Radomia i którzy nam pomagali przez cały mecz. I tak jak już wcześniej mówiłem na innych wywiadach, naprawdę nam pomagają i naprawdę czujemy ich wsparcie, więc dziękuję. Co do meczu, zagraliśmy mecz na wysokiej intensywności, specjalnie pierwszą połowę. Zagraliśmy bardzo zespołowo. Są to elementy, których w sumie się dopiero uczymy, bo tak jak mówiłem, skompletowaliśmy skład dosyć późno. To, co zdecydowało w tym meczu, zadecydowało o zwycięstwie w tym meczu na pewno było to, że byliśmy o wiele bardziej agresywni w zbiórkach, że dzieliliśmy się dobrze piłką i to są rzeczy, które zdecydowały na samym boisku. Jednakże bez tego, żebyśmy zagrali naprawdę bardzo zespołowo, przede wszystkim w obronie, że zawodnicy dosłownie się rzucali za piłką, każda piłka, która była na podłodze lub, lub w powietrzu, to są rzeczy, które, których nie widać w statystykach, a tak naprawdę były decydującym elementem. Także muszę pogratulować też zawodnikom za to, co zrobili, bo zagrać taki mecz z zespołem klasy Rosa Radom jest przynajmniej dla mnie coś wyjątkowego, więc um, tak jak mówiłem, e, gratuluję za tą e, walkę. E, Jednocześnie chciałbym też przeciwnikowi życzyć e, powodzenia i szczęścia w przyszłych, w przyszłych meczach, bo nie tylko, że gra wysoki poziom koszykówki w Polsce, reprezentują też Polskę w Europie i to tylko trzeba doceniać. Także dziękuję.
Jak zawsze na wjeździe dzisiaj bardzo, bardzo trudny mecz. Myślę, że naj, najważniejsze, najważniejsze dla nas było, że mieliśmy dużo zbiórek i jak w ataku, to w obronie. I z tego, z tego mogliśmy do, do, dobrze zagrać w obronie i zatrzymać Rosę tylko na sześćdziesięciu trzech punktach. I też w drugiej połowie dobrze rzuciliśmy za trzy punkty i dlatego w końcu było dla nas łatwiej.
Dziękuję. Czy są pytania do naszych gości?
Maciej Piaszewski do trenera. Właśnie ta agresja taka, którą tutaj drużyna pokazała, to miała, to miało być właśnie tutaj w tym meczu dzisiaj recepta na Rosę, żeby ich pokonać?
Ja bym w sumie nie szukał e, tego jako, znaczy bym, bym starał się nie, nie oceniać tego jako receptę, a jako bardziej na styl gry, bo jak Państwo już pewnie zauważyliście do tej pory, staramy się grać szybką koszykówkę, staramy się grać dynamiczną koszykówkę, twardą koszykówkę, taką, która w sumie się może podobać też kibicom, bo um, no albo inaczej powiem, no przynajmniej mi się podoba, bo wolę, wolę szybką i dynamiczną koszykówkę niż takie powolne klepanie piłki i staram się jakoś to e, mm, zrealizować też w naszej grze. Tak jak mówiłem, no na samym początku, może nie wystarczająco tu wyjaśniłem, no nie wychodzi nam jeszcze tak, jakbym ja chciał, ale myślę, że idziemy w dobrym kierunku i e, że, że też e, kibice nas w tej chwili doceniają. Myślę, że e, polubią taki styl gry i e, będzie jakby i dla zespołu, i dla otoczenia naszego to e, tak pozytywnym elementem.
Witam w drugiej części konferencji prasowej. Witam trenera Rosy Radom, pana Wojciecha Kamińskiego i kapitana naszej drużyny Roberta Wilkę. Proszę o podsumowanie meczu przez trenera Rosy Radom.
Zacznę od gratulacji dla, dla trenera Dedka i Koszalin, A Z S Koszalin. Grali się bardzo dobrze w obronie. Walczyli, starali się, a my, a my wyszliśmy w, na ten mecz myśląc, że będzie łatwo i przyjemnie, a tak, a tak nie można wychodzić. Wydaje mi się, że, że przegraliśmy ten mecz w naszych głowach już przed, przed jego rozpoczęciem, a później nam było bardzo ciężko grać na takiej intensywności i tak, jakbyśmy chcieli. Sroga nauczka, bo myślę, że po tych ostatnich meczach spodziewali się wszyscy, również ja, lepszej gry naszego zespołu, ale po raz kolejny sport udowadnia, że, że nie wolno nikogo, trzeba podchodzić zawsze z pełnym zaangażowaniem, grać na sto procent, bo, bo jakieś takie rozluźnienia czy, czy myślenie, że się już jest tak dobrym, że to wystarczy, jest, jest bardzo złudne i, I dzisiaj nam to udowodnił Koszalin swoją grą, swoją postawą, czego im gratuluję.
No nie mamy właściwie żadnych wymówek <clears throat> co do tego meczu, tak jak trener powiedział, no, zagrali zdecydowanie bardziej agresywnie <clears throat> od nas i bardzo źle weszliśmy w ten mecz, później to się ciągnęło praktycznie do końca. Staraliśmy się gonić, ale gdy wydawało się, że już mamy, że już zaczęliśmy łapać nasz rytm, znowu oni zagrali, trafili kilka rzutów z rzędu i to nas trochę podłamało i po prostu byliśmy słabi dzisiaj i zasłużyliśmy, zasłużenie, zasłużenie przegraliśmy ten mecz.